Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na L T Q czterysta trzydzieści dwa, a bohaterem bitwy jest Jawoli Mleko, który już zdradził swój zamysł taktyczny. Jazda na G sześć, więc nie będę tutaj rozważał, gdzie nasz bohater chce jechać, co będzie robił. Wiadomo, no jedzie gdzieś tam do krzaczka, gdzieś tam pod skałki. Ech, czyli bitwa nudna. A bitwa jest na mapie Karelia. Szturm. Losowanie na dziewiątki. No trochę tych dziewiątek jest. Ale nasz bohater jest tutaj lightem, więc może, może troszeczkę pożyje, zanim padnie. Chociaż oczywiście mało kto będzie chciał się wychylać pod, pod niego, po niego, żeby go sprzątnąć i ryzykować zejście. O, nasz bohater też schodzić nigdzie z tej półki nie zamierza, przynajmniej jak na razie. Mości sobie teraz gniazdo. Jak taki sęp będzie czatował, nie? Na ruch przeciwnika. Tak, tak. To jest obrona w sumie, więc ta pozycja naszego bohatera jest pozycją niebezpieczną dość. Pod warunkiem oczywiście, że coś tutaj przyjedzie, coś naszego bohatera wyświeci. Kołowiec na razie naszego bohatera nie świeci. Mleko korzysta, korzysta z krzaczków, korzysta z zasłon terenowych. No i teraz ten kołowiec, no to będzie miał przekichane. No tak, można z tej odległości spróbować obijać przeciwników. No, bardzo dobra pozycja strzelecka, pod warunkiem oczywiście, że na środku przeciwników nic nie ma. Albo jesteśmy odgradzani od przeciwnika krzaczkami. Przeciwnik się rozrzucił po skrajach mapy, tam na A jeden i tam gdzieś na A osiem i praktycznie <laughs> ta pozycja gwarantuje, że jeżeli przeciwnik jedzie właśnie z krajem mapy, to nic naszego bohatera nie wyświeci, nawet jeżeli nasz bohater strzela bez, bez osłony krzaczków. No oczywiście problemem jest środek i choćby ten kołowiec. No i oczywiście górka, górka oczywiście też, jeżeli coś tutaj przyjedzie akurat w to miejsce, gdzie jest nasz bohater, no to nasz bohater będzie cały czas świecony. Tylko że on może sobie tak świecić przeciwnika również i strzelać sobie do A M X-a na przykład M cztery, do czegoś tam jeszcze. Ma idealny przestrzał.
A Pershing, a Pershing musi uważać, żeby nie oberwać od strony naszej bazy. Więc tutaj oczywiście Mleko musi pamiętać, że on jest cały czas spotowany. I teraz miał ogromne szczęście, że ta T trzydzieści miała pecha. <laughs> Okej, Pershing też tutaj dość sprytnie, ale jednak zobaczcie, zaryzykował, zaryzykował i od razu się wycofał, tracąc praktycznie połowę H P. Więc yy, tak, tak, tak. Być może jednak trzeba byłoby zmienić pozycję. Nie liczyłbym na to, żeby ten Pershing stąd odjechał, a nie wiem, czy tak szybko padnie. Może jakaś arta by się nim zainteresowała. No tak. <laughs> Arty! Napisał arty, arty! A, a, jakie śmieszne to jest. Śmieszne. Fiolet prosi o artylerię. Hejtujący artylerię gracz prosi artylerię o wsparcie. I co gorsza, te wsparcie otrzymuje. <laughs> Ale to Pershing miał paść. No cóż. Jeszcze tutaj. Coś się toczy. Małszyn. A ja, Progetto, no proszę. Te, teraz, teraz właśnie jest tak, że nasz bohater jest jak na widelcu i lepiej chyba byłoby zjechać do krzaczka w dół, niż stać właśnie w tym miejscu. Muszę się poprawić na fotelu. A tak poza tym to jakiś nowy fotel by się przydał, bo tu już się zaczyna przedzierać. I nie mam na myśli przedzierania się przeciwnika, tylko przedziera się materiał. <laughs> Ale to taka pierwsza, pierwsza oznaka zużycia po tylu latach. Także nie narzekajmy. Narzekajmy za to za grę naszego bota. Znaczy bo, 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 bota, botohatera, yy, który zajął strategiczną pozycję i teraz marzy o tym tylko, żeby Pershing jak najszybciej umarł. No i wiadomo, ta artyleria nieszczęsna tego Pershinga nieszczęsnego yy, ostrzeliwuje. A nasz bohater próbuje grać tutaj na wieżę, próbuje się odgryzać temu Progetto, no ale musi pamiętać również, że gdzieś tam na pewno T trzydzieści do niego celuje. No jak mu wypłaci jedną pestkę, to może być nieciekawie. Um, tak, tak. No ja bym na miejscu artylerii nie wspomagał naszego bohatera. A nie, ktoś wspomógł. Artyleria, no nie, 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 tak nie może być. Te Progetto, jeżeli by nasz bohater teraz podjechał bliżej, to oczywiście mogłoby naszego bohatera zaświecić, ale jeżeli się ustawi nasz bohater w krzaczku, to Progetto nie ma najmniejszych szans. No w sumie jest tak na granicy, prawdę mówiąc, spota. No i teraz wracamy do tego, co wcześniej mieliśmy, czyli do obijania przeciwnika Z dale- no i znowu będzie czołgista kamper. No. No, ulubiony medal nie tylko addepta widzę, tylko również Kuby. Także no, nie spodziewajcie się walki na pierwszej linii, na powtórkach Kuby, to, to jest niemożliwe. E, gold, gold, gold. Jeszcze ogólnie dziewiętnaście pocisków zostało, w tym dwa H E-ki. Przeciwników sporo zostało, ale czas się powoli kończy. cztery minuty. I cztery minuty mają przeciwnicy na to, żeby cokolwiek zrobić. No nie wiem, to było takie ryzykowne strzelanie do tego Progetto, ale wszystkie punkty pomiarowe tego przeciwnika były zasłonięte i dlatego, mimo że odległość była w porządku, to wszystkie peryskopy pozamykane, gdzieś tam pozaklejane i nasz bohater się nie zaświecił. Gdzieś po prostu te punkty spotowania były zakryte. E, wiadomo, na lufie, gdzieś tam, gdzieś indziej, tam a, włazy, jakieś tego typu rzeczy. Jednakże miał nasz bohater trochę szczęścia. Teraz próba wstrzelenia się, udana całkiem, w dupę M sto trójki. No ale ja bym pojechał po artylerię, zrobił jakieś plecy komuś, nie wiem, nie wiem. W każdym razie ruszyłbym właśnie cztery litery. O, jest, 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 gagatek, hajk, hajk, bo pepance jeszcze mogą się przydać. No, polosowało nawet, także spoko. I mamy znowu Golda i jedzie Progetto, ale Progetto nie ma zbyt wiele H P, ma za to magazynek. Nasz bohater jednak ma, o, właśnie, taran, taran? Proszę, perk na taranowanie pewnie, no tak. <laughs> No tak, to trochę się zdziwiłem z tym taranem, że nasz bohater przeżył. One, no, nie spodziewałem się, prawdę mówiąc. Ale, no cóż, szczęście sprzyja gorszym. I tak, i jest, o proszę Conway, uj, to wycofanie do krzaczka i za krzaczek. I Conway będzie wiedział, że trzeba strzelać w krzaczek i on będzie pewnie strzelał w ten krzaczek zamiast za krzaczek, nie? Zobaczcie, nie? O tak, właśnie, o tak zrobił. On wiedział, że z tego krzaczka poszła salwa. I tak nie trafił w krzaczek nawet. <laughs> Z tą celnością jego było kiepsko. No, teraz szarżuje. On chyba wie, dostał informację, że, że Eltek, Eltek, czyli nasz bohater, ma mało H P. Teraz Kuba może bez problemu przeciwnika obijać. <laughs> Może, ale nie musi, nie? Musi najpierw trafiać.
Ojej, dwie pestki do tyłu, że tak powiem. Tyle damage'u troszeczkę uciekło. I znowu krzaczek, tym razem ktoś inny świeci Conwaya. Na ślepo, na ślepo można, tak, dokładnie. Dwie pestki zostały, więc może i podjechać do krzaczka, wypadałoby, chociaż niekoniecznie, jak widzimy. Haeczek, no ja, jaka oszczędność amunicji, ale przeciwnicy wszyscy padli. Przejdźmy do wyników końcowych. Tak, G G W P. Okej. Samochwała w kącie stała. Tak, tak, więc bitwa się nie ukaże na kanale w związku z tym. <laughs> Okej, nie? No dobra, wpadła masterka, no, bitwę pokażemy, no niech będzie wsparcie, duży kaliber, a gdzie jest czołgista kamper? Gdzie, ja się pytam, gdzie jest ten medal? Zapowiadałem go, a nie pojawił się mimo wszystko, więc ktoś bardziej kampił niż nasz bohater. No to jest aż niesamowite. pięć tysięcy czterysta obrażeń, tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa punkty expa, dwa fragi. Więc to tak wygląda tak, nawet, że niby nasz bohater coś robił, tak? No to takie trochę dziwne. Ale okej, przyjrzyjmy się dalej. Zobaczcie, powyżej trzystu metrów trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt siedem obrażeń i czołgisty kampera nie ma. Naprawdę ktoś musiał nieźle tam nakampić. No, a nasz bohater jeszcze trzy tysiące pięćset asysty. Także asystował artylerii, więc to powinno się odjąć jakieś dwa i pół tysiąca. <laughs> Okej, tu jakieś zarobki sobie włączył, to to się nie liczy, to, to się nie liczy, bo to jest, to jest dla bogatych po prostu, nie? Bitwa praktycznie do końca się rozgrywała. No i tak to wszystko wygląda, no wyspotowanych pojazdów sześć jeszcze, o może tak, może tak. No, taki rajd środkiem, wyspotowanie sześciu, modlenie się o przeżycie. Udało się przeżyć, udało się zaprząc artylerię nawet do pracy na własną korzyść. Także od dzisiaj Kuba nie będzie narzekał na artylerię. Tak, tak mi obiecał. <laughs> Także będzie zwolennikiem artylerii. Tak na pewno. Takie postanowienie noworoczne, prawda? Prawda, nie? No już tak, już te bajki można odłożyć między, między karty książek. No i cóż, tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.